Hej, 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 z tej strony Ukulturalnieni i dzisiaj porozmawiamy sobie o sztuce współczesnej. Budzi ona wiele kontrowersji, przez wiele osób jest niezrozumiana, więc postaramy się trochę ją zrozumieć, patrząc na najnowsze trendy i zastanowić się, dokąd nam ta sztuka zmierza. Oczywiście to będzie tylko takie powierzchowne liźnięcie tego tematu, bo żeby wyczerpująco odpowiedzieć na to zagadnienie, to musielibyśmy poświęcić na to wiele, wiele minut, właściwie godzin tak naprawdę. Przyczynkiem do tej dyskusji, którą chciałbym tutaj zapoczątkować, będą dwa artykuły. Jeden ze strony dwutygodnik.com, od którego zacznę, a drugi trochę będzie przeze mnie potraktowany z przymrużeniem oka, ale to w dalszej kolejności. No i artykuł na stronie dwutygodnika jest autorstwa Ewy Drygalskiej pod tytułem Kolekcjonując internet. I autorka stara nam się tutaj wyjaśnić, czym jest kryptoart. Nie wiem, czy Państwo się zetknęli z tym pojęciem. Dla mnie to było pierwsze zetknięcie i przyznam, że bardzo mi się to wydało interesujące, tak samo jak i zaskakujące. Jak pisze autorka, kiedy Beeple sprzedał cyfrową wersję swojej pracy za 69 milionów dolarów, internet i rynek sztuki zawrzały. To nie pomyłka, za JPEGa, czyli po prostu cyfrowe zdjęcie, zapłacono 15 milionów dolarów więcej niż za nimfy Moneta. I czym jest kryptoart? <clears throat> Postaramy się zaraz na to pytanie odpowiedzieć. Już w drugim akapicie autorka przytacza pojęcie non-fungible tokens, czyli niewymienialne, unikatowe tokeny, które są częścią infrastruktury blockchainowej. W największym skrócie blockchain to technologia, która służy do przechowywania oraz przesyłania informacji o transakcjach zawartych w internecie. Każdy użytkownik podłączony do sieci może brać udział w ich przesyłaniu i autoryzowaniu. Dzięki zaawansowanej kryptografii takie operacje są w pełni bezpieczne, ale jednocześnie transparentne dla wszystkich korzystających z tej infrastruktury. Główną istotą tego mechanizmu jest więc decentralizacja i powrót modelu sieci opartego o system peer-to-peer. Zastosowanie blockchainu może wyeliminować pośredników takich jak instytucje finansowe gwarantujące bezpieczeństwo transakcji, ponieważ dokonywane są one bezpośrednio pomiędzy użytkownikami w sposób otwarty i niemal niemożliwy do manipulacji. Blockchain znajduje zastosowanie w sektorze finansowym, energetycznym, logistycznym, ale i publicznym, czego przykładem może być Estonia, która wdrożyła blockchain w administracji. Twórcą blockchain jest osoba lub kolektyw ukrywający się pod pseudonimem Satoshi Nakamoto, a pierwotnie miał on służyć jako wsparcie dla stworzonego przez Nakamoto Bitcoina. Ktokolwiek śledził media w ciągu ostatniej dekady, musiał natrafić na wiadomości o rynku kryptowalut, ogromnych fortunach pierwszych inwestorów, spekulacjach kursami i pojawieniu się kolejnych projektów takich jak Ethereum czy Dogecoin.
Trzeba o tym sobie powiedzieć, o tych całych meandrach bitcoinów czy blockchainów, z tego względu, że właśnie ta sztuka obecnie ma życie w sieci. I wraz z kryptowalutami na cyfrowy rynek trafiły także tokeny NFT. Mogą być wszystkim: grafiką, filmem, plikiem dźwiękowym, tweetem, linkiem, tekstem, jakimkolwiek bytem cyfrowym, jeśli tylko posiada on URL. Od kilku lat działają w sieci marketplace'y, na których za pomocą kryptowalut można NFT kupować, sprzedawać i tworzyć z nich własne kolekcje. Jeszcze długo pozostałyby one w hardgeekowskiej niszy gdzieś na obrzeżach internetu głównego nurtu, gdyby nie wydarzył się 11 marca 2011 roku. 11 marca. Wtedy to nieznany szerzej artysta Beeple sprzedał cyfrową wersję swojej pracy Everydays, The First 5000 Days za 69 milionów dolarów na aukcji w prestiżowym londyńskim domu aukcyjnym Christie's. No i tutaj mamy to dzieło, które zostało sprzedane za tę zniewalającą sumę. I o co tak właściwie chodzi? Jak było wcześniej wspomniane, są to różnego rodzaju internetowe twórczości, jak grafiki, linki, nawet wpisy z Twittera, o czym zaraz będzie, które można nabyć jako dzieło sztuki. Co jest najbardziej ciekawe, to te rzeczy nie są w żadnym stopniu unikatowe i oryginalne. W sensie ktoś, kto je nabywa, nie jest jedynym posiadaczem tych rzeczy. Je można oglądać tak, jak teraz my sobie patrzymy i nie jest tak, że ktoś, kto kupi powiedzmy sobie taki awatar i da za niego grube pieniądze, to dostanie go w, nie wiem, w 3D, będzie on podpisany przez artystę, wydrukowany, cokolwiek. Nie, po prostu będzie to widział tak, jak my to widzimy na ekranie swojego komputera. Więc to jest ciekawe zagadnienie, że to wszystko stanęło na głowie, bo zazwyczaj o wartości pracy świadczyła jej unikalność. To, że mogliśmy sobie zawiesić oryginał, jedyny prawdziwy obraz na ścianie, a teraz odtwarzamy coś, co widzą inni na ekranie komputera, tylko że my za to zapłaciliśmy. Przedziwna jak dla mnie sytuacja. No i tutaj mamy napisane, że za pomocą NFT sprzedawana jest przede wszystkim kulturowa treść sieci, wiralowe filmy, czy właśnie w cudzysłowie oryginalne memy, jak choćby reprodukowane w miliardach Nyan Cat czy Grumpy Cat. Twórca otrzymał za niego ponad 100 tysięcy dolarów. Do tokenomanii dołączyli uznani twórcy. Grimes wystawił swoje teledyski na platformie Nifty Gateway. Snoop Dogg, niezwykle sprawny biznesmen, pojawił się z serią memów A Journey with the Dog na crypto.com. No więc tu już mamy przykład, jakie rzeczy są teraz sprzedawane, jakie rzeczy stają się dziełami sztuki. I tutaj bardzo ciekawa rzecz. Twórca Twittera Za pomocą portalu Valuables sprzedał swój wpis, pierwszy tweet, za 3 miliony dolarów. I tutaj możemy przeczytać, że jak obiecują twórcy platformy, kupując u nich tweetowy certyfikat dostajemy więcej niż zapis zer i jedynek. Dostajemy tweet podpisany przez ich oryginalnych właścicieli, tworzący bezpośrednią relację pomiędzy kupującym a twórcą. Na tym portalu sprzedają celebryci, sportowcy, osoby publiczne, komentatorzy, twórcy memicznego kontentu czy muzycy. W założeniach Valuables miał umożliwić uchwycenie ważnych momentów współczesnych mediów cyfrowych, ale w rzeczywistości to system autoreferencyjny. Najpopularniejsze tweety traktują o sprzedawaniu tweetów. No i tutaj mamy przykład. Nie będę oczywiście tutaj streszczał całego artykułu, bo kto będzie chciał się tym zainteresować, to sobie go przeczyta. Chciałem tylko zwrócić uwagę na ten bardzo ciekawy trend, zjawisko sprzedawania wytworów internetowych za grube pieniądze. Również mamy polski wątek. Ktoś stworzył białego piksela na białym tle, odwołującego się do arcydzieła Kazimierza Malewicza, a był tą osobą Murat Pak i sprzedał na Super Rare za 15 tysięcy dolarów. Tutaj również mamy wyjaśnienie już takie dobitne, czym jest kryptoart, czyli jest on sztuką, której głównym przedmiotem zainteresowania jest sieć, karmi się więc kompletnie eklektyczną mieszaniną estetyk, wave'ów, nowych internetowych formatów jak mem czy GIF. No nie do końca one są, bym powiedział, nowe, ale tutaj autorka tak uznała. Innym ciekawym przykładem jest działalność modelki Emilii Ratajkowski, która postanowiła zawalczyć o swój własny imidż, o prawa do niego i wypuścić własne NFT. Historia jest taka, że artysta Richard Prince ściągnął zdjęcie Ratajkowski, które ona umieściła na Instagramie i wydrukował je na płótnie, sprzedając bez jej zgody. Uznał, że to jest jakby jego pomysł, że to jest jego w tym momencie twórczość artystyczna i on na tym zarobił grube pieniądze. W geście odwetu Ratajkowski sfotografowała siebie stojącą przed wspomnianym dziełem sztuki i wystawiła ją jako NFT. A fotografię tę zatytułowała Buying Myself Back, a Model for Redistribution. I tak to wygląda. Czyli z tyłu mamy zdjęcie Ratajkowski, które zostało wydrukowane na płótnie i sprzedane za grube pieniądze i ona nie miała jakby z tym nic wspólnego, ktoś sobie to przywłaszczył, więc ona postanowiła się Postanowiła z tym zawalczyć i mamy dzieło cyfrowe, czyli ją stojącą na tle zdjęcia instagramowego. To jest nawet nie samo zdjęcie, ale cały wpis z Instagrama. No więc można teraz w dzisiejszych czasach właśnie tak na przykład walczyć o swoje prawa. W artykule jest również wspomniane, że ten rynek jest bardzo hermetyczny i niektórzy traktują go jako piramidę finansową. Nie będę o tym tutaj mówił, bo kto chce, proszę sobie przeczytać. No i właściwie to jest tyle, jeżeli chodzi o ten wątek krypto art i NFT. Muszę Państwu przyznać, że w bardzo ciekawą stronę zmierza sztuka. Ciekawy jest to wirtualny trend, ale trzeba było się spodziewać, że prędzej czy później to się wydarzy, bo żyjemy w czasach, gdzie internet już gra kluczową rolę w naszym życiu. Nie można już mówić o rzeczywistości wirtualnej i prawdziwej. To jest jedno i to samo właściwie, to się przenika i było tylko kwestią czasu, kiedy sztuka zagości tam na dobre. Jestem bardzo ciekawy, jak to się dalej rozwinie. Jednak spoglądam na to z pewną dozą takiego z uśmieszkiem politowania, można powiedzieć, bo wydaje mi się to dość abstrakcyjne, że dzieła, które nie są właśnie unikatowe, które każdy może zobaczyć, są sprzedawane za setki tysięcy, czy nawet za miliony dolarów. No i nawiązując do tego, jeszcze kolejny taki dość osobliwy przykład. Informacja z początku czerwca. Włoski artysta Salvatore Garau sprzedał za 15 tysięcy euro rzeźbę, która nie istnieje. Zatytułowana jest ona Io sono, po włosku jestem. Jak tłumaczył autor, dzieło sztuki nie jest niczym, lecz jest próżnią. Próżnia to nic innego jak przestrzeń pełna energii, a nawet jeśli ją opróżniamy i nic nie zostanie, to zgodnie z zasadą nieoznaczoności Heisenberga, to nic ma swoją wagę. Dlatego posiada energię, która jest skondensowana i przekształcona w cząsteczki, czyli w nas. Artysta słynie już niejako z tego, że tworzy niewidzialne rzeźby, bo wcześniej wymyślił Buddę w kontemplacji, umieścił ją na placu w Mediolanie. No i właśnie to tak wygląda, nie będę puszczał tego filmiku, ale to jest takie wyznaczone miejsce, w którym nic nie ma. I to jest rzeźba tego artysty. I tutaj kolejne tłumaczenie autora. Kiedy decyduję się na wystawienie niematerialnej rzeźby w danym miejscu, przestrzeń ta skoncentruje pewną ilość i gęstość myśli w ściśle określonym punkcie, tworząc rzeźbę, która z mojego założenia przybierze tylko najbardziej zróżnicowane formy.
W końcu czyż nie kształtujemy Boga, którego nigdy nie widzieliśmy? Pytał Garau. No i właśnie to jest kolejny przykład takiej sztuki bardzo, <laughs> bardzo wręcz abstrakcyjnej, którą nie do końca rozumiem, bo opiera się tylko na jakimś założeniu, na jakiejś idei, a właściwie to jest już ekstremalny przykład, bo po prostu nie możemy nawet z tym dziełem obcować, bo tego dzieła na dobrą sprawę nie ma. Ale ktoś jednak za to płaci i często mam wrażenie, że to jest tylko kaprys bardzo bogatych ludzi, jak w przypadku tych cyfrowych dzieł. Tak samo w przypadku niewidzialnych, że no to jest trochę przypomnienie tego historycznego hasła sztuka dla sztuki, za którą niewiele idzie, a można tutaj bardzo dużo powiedzieć. Oczywiście dorobić masę koncepcji, jak to robi włoski artysta, ale czy coś naprawdę z tego dla nas wynika? Czy to ma jakiś sens, którego powinniśmy bronić? No zostawiam to dla oceny państwu. A to tyle ode mnie. Takie krótkie wprowadzenie, pokazanie, gdzie w 2021 roku znajduje się sztuka współczesna i w którą stronę być może się będzie udawała dalej. Na pewno do tego wątku jeszcze niejednokrotnie powrócimy.